Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj przedstawię Wam siedem typów osób, które grają w kopanie. Oczywiście pamiętajcie, że są to trochę typy nadwyżone, nie są one zawsze prawdziwe. No i jeżeli taki odcinek się spodoba, pamiętajcie o łapce w górze oraz subskrypcji na moim kanale. A teraz zaczynamy. Pierwszym typem osoby jest to troll. Każdy go spotkał i nikt za nim nie przepada. Są to zazwyczaj osoby z niskimi poziomami, ponieważ tymi wyższymi jest im po prostu żal konta i są oni po prostu bardziej nastawieni na rozgrywkę niż psucie zabawy innym. Takie osoby zazwyczaj podkopują wyjście innym, co bardzo wkurza, usuwają drabinę, zabierają bomby, kładą bomby przed nami, żebyśmy wybuchnęli, zginęli, stracili swoje cenne kryształy. Takie osoby po prostu uprzykrzają rozgrywkę i jeżeli taka osoba jest na kopaniu, lepiej po prostu do niego wyjście, bo do tych osób nigdy nie, nie przemówicie. Drugim typem są przyjaciółki. Zawsze kopią we dwie, czasami jest ich trzy, ale to bardzo rzadko. Zawsze kopią same i nigdy nie chcą kopać z nikim. Gdy ktoś wejdzie do ich kopalni, zazwyczaj są niemiłe i agresywne troszeczkę. Wyrzucają z kopalni, czasami nawet idą na inne kopalnie, albo po prostu być same. Teraz, gdy są rozgrywki prywatne, najczęściej po prostu grają na, na tym, ale gdy ich jeszcze wcześniej nie było, grały na zwykłym kopaniu i bardzo uprzykrzało to życie innym, którzy chcieli kopać z kimś. Więc gdy spotkacie przyjaciółki, po prostu idźcie na inne kopanie. Przyjaciółki charakteryzują się tym, że po prostu każdy skarb otwierają razem, a gdy, a gdy proszą cię o to, abyś pomógł im otwierać, od razu cię wywalają z kopania, gdy tylko to zrobisz. Kolejnym typem gracza na kopaniu jest youtuber. Każdy chce z nim kopać, nie jeśli go spotkali, a zawsze gdy trafiamy z nim na rundę, chcemy po prostu z nim kopać jak najdłużej i zazwyczaj, zazwyczaj osoby mu pomagają, które za nim wejdą, oddawają mu swoje bomby, kopią z nim tunel yy, i czekają za niego ze skarbami. Jest naprawdę fajne, że tak youtuberzy mają. Ja osobiście nie wiem, czy tak mało w sumie nie gram w kopanie, ale to jest naprawdę bardzo miłe i każdemu za to dziękuję. Kolejnym typem jest pros. Gdy widzicie tę osobę na kopaniu, nawet nie wiecie, skąd ma dziesięć tysięcy punktów. Strasznie szybko dokopuje się do piekła i gdy z nią gracie, jesteście pod wielkim wrażeniem, jak ona to robi. W pierwszy dzień, gdy jest nowy tydzień, ma już milion punktów i nigdy nie wiemy, jaki wynik będzie miała na końcu. Strasznie szybko gra i to jest wielki szacunek dla niej, że tak potrafi. Jej kopanie to jest jego po prostu drugie imię i nie robi nic innego poza tym. Zawsze, gdy wchodzisz w jego profil, widzisz, że gra w kopanie. Piątym już typem jest agresor. Takie osoby piszą każdą wiadomość z caps lockiem i prawie każda kończy się na won. Często po prostu wyzywają i kłócą się z innymi, ponieważ chcą kopać same. Ja takich osób nie lubię i sama czasami tak, taka jestem, ale staram się z tym walczyć. Nie oszukujmy się, gdy ktoś nam przeszkadza w grze, stajemy się agresywni. Takie osoby w zasadzie są agresywne bez powodu i po prostu chcą uprzykrzyć nam rozgrywkę. Ja, gdy takie osoby widzę, po prostu idę na inne kopanie.
Kolejny typ to jest w sumie mój typ i jest to osoba, która kopie tylko na wydarzeniach. Taka osoba zawsze wchodzi do są wydarzenia i wchodzą głównie po to, aby zobaczyć, co to jest za wydarzenie i zazwyczaj też nie grają w kopanie, albo grają tylko wtedy, gdy jest, jest właśnie wydarzenie. Takie osoby kochają wydarzenia i jak mówię, jestem to po prostu ja. Kolejnym, a zarazem ostatnim typem jest zbieracz. Jego celem nie jest kopanie do piekła, ale zbieranie kryształów. Najczęściej kopie na powierzchni, ale zdarza się jednak, że wchodzi do jaskini komuś najczęściej i kopie po prostu ze ścian jakieś kryształy. Dla niego liczą się punkty, ale po prostu kryształy. I te, ja w sumie też jestem takim typem osoby, ale ja w sumie już nie gram w kopanie, więc nie jestem. <laughs> Okej, a więc to było tyle z typów osób, które grają w kopanie. Jeżeli chcecie drugą część, dajcie mi znać w komentarzu i dajcie mi jakieś swoje typy. Jeżeli chcielibyście o typy osób na parkurach, w Nexusie, na bitwach, gdziekolwiek indziej, dajcie mi naprawdę znać. Z chęcią bym takie coś zrobiła, ponieważ bardzo przyjemnie mi się to nagrywało i bardzo fajnie pomysły niektóre da-, da-, dali mi widzowie, tam mieliście napisane kto. Są to pomysły z Instagrama, więc jeżeli jeszcze tego nie robicie, zaobserwujcie mnie na Instagramie. Zapraszam, Wik Podłoga Toriax, a teraz ja się z wami żegnam. Pa!